Dzień dobry. Jestem dzisiaj w Konstancinie Jeziornie na osiedlu domów jednorodzinnych Botanika Konstancja, które sąsiaduje bezpośrednio z ogrodem botanicznym w Powsinie. Domy z naszej oferty dedykowane są dla rodzin, które cenią ciszę oraz bezpieczeństwo warszawskiego przedmieścia. Nasze zamknięte osiedle zlokalizowano w pobliżu zieleni, parków, tras rowerowo-pieszych oraz blisko prestiżowych placówek edukacyjnych, m.in. amerykańskiej szkoły w Warszawie. Deweloper zrealizował już dwa pierwsze etapy budowy, na które składa się 36 unitów. Cieszyły się one ogromnym zainteresowaniem klientów i zostały wyprzedane. Większość domów oddanych do użytkowania pod koniec 2021 roku w etapie pierwszym jest już zamieszkana. Właściciele podkreślają, że są one funkcjonalne oraz solidnie wykonane. Domy rozplanowano na trzech kondygnacjach. Ich całkowita powierzchnia bliska jest 250 metrom kwadratowym, na których zmieści się nawet 6 pokoi i kilka łazienek. Ważnym aspektem każdego domu jest garaż na dwa samochody, a największym atutem salon z sufitem wysokim na 6 metrów. Mam dobrą wiadomość dla tych z Państwa, którym spodobała się koncepcja naszego osiedla. Deweloper rozpoczął już budowę trzeciego etapu. Ofertę domów dostępnych w sprzedaży w nowej fazie inwestycji z przyjemnością zaprezentujemy na spotkaniu w biurze sprzedaży przy ulicy Wczasowej 64.